Cześć ziomeczki, mam na imię Kuba i to mój nowy kanał. Chciałbym nakręcić może trochę specyficzną serię, ale po prostu zbudowanie różnych rzeczy z Lego. No na przykład takiego Jeepa. Figurki możecie nie mieć takiej, ale no trudno, no to figurkę wyczepię. Ok. To ja go szybko rozłożę. Jeżeli dobrze pamiętam, to to, to znam na pamięć. No i prosiłbym w komentarzach, czy w ogóle chcecie taką serię, bo z gier to raczej nie będę nagrywał. Po prostu, no. Bierzecie takie dwie części. Taką. Kładziecie to na to. Potem bierzecie takie dwie. Kładziecie je tak. Kierownicę kładziecie tak. No nieważne. Yy, dalej tak. Koło. Yy, to było tak. Tutaj się widocznie pomyliłem. Widzicie coś takiego. Mogę jeszcze raz rozczepić części, jeżeli nie widzieliście. Taka, taka i taka. To musi wyglądać o tak. Wkładacie to tutaj. A, taką część wkładacie tu. Potem dopiero te dwie, kierownicę i postać. A to jest Jeep. Taki mały. No, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to się cieszę. Jeżeli tak, to też postawcie łapkę w górę. Możecie mnie subskrybować, jeżeli to nie za dużo. Sorry. No, no to żegnam Was, ziomeczki. Widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!